Szczęście dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ciamcia Kleko.
Spróbujesz opisać szczęście? Szczęście to Bogu wolności. Spróbuj opisać szczęście. Spróbujesz opisać szczęście? Szczęście to jest Bogu wolności. Szczęście to, gdy przytulona córcia daje zapach za słodką rączkę i synek śmieje się w pokoju, bo go coś śmieszy. Śmiem twierdzić, że mam szczęście, bo coś bardzo tu mnie nęka, bo żyję jak Bóg chce. Szczęście mieć dom, mieć męża, dzieci, powrócić do zdrowia. Po stresie szczęście, gdy słońce świeci na tle śniegu. Szczęście, gdy myślisz o szczęściu, odczuwać je właśnie te momenty, gdy za radosną pusią rano biegną jej loczki. Szczęście, gdy po wojnie kochamy się, dochodzimy razem. Dla mnie to też te parę osób. O są. Odbierają tel i są. Gdy jest ktoś, kto przyjdzie, wysłucha, pobawi się z tobą, a czasem płacze z tobą. Szczęście to jest móc docenić szczęście. Szczęście trwa, choć można odczuwać szereg emocji, ta szczęście to mieć dom, miłość, przyjaciół, pasję, czuć się potrzebny, doceniony, kochany. Szczęście jest piękne. Szczęście to Bóg, miłość, jest szczęście, szczęście. Szczęście to móc komuś dać szczęście. Jara bucha, szczęście to, że nie szkodzi. Szczęście obudzić się, widzieć szczęśliwie, usłyszeć słuchawce głos matki. Szczęście to mieć zdrowie, ufać gdy tobie fajnie. Szczęście to prawdziwość, szczęście to czuć wolność, biegać, śpiewać jak ptak, o tak, szczęście być Bogu. Zapach żelu angielskiego, szczęście to opisują ją, szczęście ją opisuje ją. Na magistratach precyzja, szczęście, gdy mam ciebie. W nieszczęściu szczęście cieszyć się małymi rzeczami, umieć wybaczać, odpuścić, ten spokój widzieć uśmiech na twarzy bliskich. Ile tu cierpienia, szczęście to szczęście mieć, mimo bólu. Szczęście masz to szczęście, szczęście miejsce to szczęście. Szczęście ją, gdy mam was wreszcie sto. Dla mnie to też mieć te parę osób, które są, odbierają telefon, są, gdy jest ktoś, kto przyjdzie, wysłucha, pobawi się z tobą, a czasem płacze z tobą. Szczęście to jest móc docenić szczęście, szczęście trwa. Szczęście to mieć dom, I sprzątać w nim ziom. O, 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 Szczęść Boże na dworze. O, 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 Szczęście to mieć kot, mieć dom.
Elo!